Niektórzy z obecnych w tym samym czasie oznajmili mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z ich ofiarami. I odpowiadając, Jezus im odpowiedział, mówiąc: Myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż wszyscy Galilejczycy, że to ucierpieli? Nie, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Syloam i zabiła ich. Myślicie, że byli większymi winowajcami niż wszyscy ludzie mieszkający w Jerozolimie? Nie, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Opowiedział więc im tą przypowieść. Pewien człowiek miał drzewo figowe zasadzone w swojej winnicy. Przyszedł szukać na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: patrz, trzy lata, odkąd przychodzę szukać owocu na tym drzewie figowym, a nie znajduję. Wytnij je, po co jeszcze ziemię wyłajawia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, pozostaw je jeszcze na ten rok, aż okopię je i obłożę nawozem. Jeśli wyda owoc w przyszłości, jeśli nie, wytniesz je. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział trzynasty od wersetu pierwszego do dziewiątego. Jest to czytanie Ewangelii na trzecią niedzielę Wielkiego Postu, rok C. O tym fakcie, który Jezusowi powiedziano o Galilejczykach, Jezus dodaje jeszcze drugi fakt, osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Syloam i ich zabiła. W Piśmie Świętym często mamy pary stworzone z dwóch elementów i niejednokrotnie te pary, mówiące o jakichś elementach skrajnych, mówią o całości, bowiem Galilea była na północy starożytnego Izraela, Syloam była w Judei, czyli na południu. Zatem czy, za, czy na północy, czy na południu, także czy to Galilejczycy, czy Judejczycy, również z innej strony patrząc, czy to osoby, które czyniły jakikolwiek kult, składały ofiary, czy osoby zajmowały się czymś innym, wszystkie osoby są grzesznikami, czyli rozszerzając to, ten tekst, ta, te właśnie podwójne powiedzenie mówi o wszystkich, że wszyscy są grzesznikami, dlatego wezwanie z nawrócenia. Ale oczywiście wśród tych grzeszników niektórych do kara, dotyka kara Boża w jakiś szczególny sposób. Dlatego później też Pan Jezus mówi o przypowieści, że Bóg jest w swoim planie cierpliwy, ale ta cierpliwość ma również pewne ograniczenie. Zobaczmy teraz najpierw kontekst biblijny.
Tak jak w dzisiejszym czytaniu Ewangelii Pan Jezus wzywa do nawrócenia, o nawró- potrzebie nawrócenia czytamy już na samym początku Ewangelii w nauczaniu świętego Jana Chrzciciela, w trzecim rozdziale, wersety osiem do dziewięciu. Wydajcie więc owoce godne nawrócenia i nie próbujcie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg zbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Możemy również przytoczyć tekst Księgi proroka Amosa z czwartego rozdziału, gdzie zapowiedziany jest sąd, ale również, że wcześniej Pan Bóg posyłał im różne znaki, szczególnie kataklizmy, które na nich sprowadził, aby się opamiętali i nawrócili. To ja sprowadziłem na was klęskę głodu we wszystkich waszych miastach i brak chleba we wszystkich waszych wioskach, aleście do mnie nie powrócili, wyrocznie Pana. To ja wstrzymałem dla was deszcz na trzy miesiące przed żniwami. Spuściłem deszcz na jedno miasto, a w drugim mieście nie padało. Jedno pole zostało zroszone, a drugie pole, na którym nie padał deszcz, stało się suche. I wlekli się mieszkańcy dwóch, trzech miast do jednego miasta, by napić się wody, i nie zaspokoili pragnienia, aleście do mnie nie powrócili, wyrocznie Pana. Karałem was zważeniem i śniedzią zbóż, liczne ogrody wasze i winnice, drzewa figowe i oliwki zjadła szarańcza, aleście do mnie nie powrócili, wyrocznie Pana. Zesłałem na was zarazem jak na Egipt, wybiłem mieczem waszych młodzieńców, a konie wasze uprowadzono. W ogniu spłonęły wasze obozy, kiedy gniewałem się na was, aleście do mnie nie powrócili, wyrocznie Pana. Spustoszyłem was jak podczas Bożego spustoszenia Sodomy i Gomory. Staliście się jak głownia wyciągnięta z ognia, aleście do mnie nie powrócili, wyrocznie Pana. Tak uczynię Tobie, Izraelu, a ponieważ ci to uczynię, przygotuj się, by stawić się przed Bogiem Twym, Izraelu. Oto ten, który tworzy góry i stwarza wichry, myśl ludzkie poznaje, wywołuje jutrzenkę i ciemność, stąpa po wyżynach ziemi, Pan, Bóg zastępów jest Jego imię. To, że Pan Bóg jest cierpliwy, nie znaczy, że Pan Bóg jest bezczynny, łączno, łącząc to z tym tekstem z księgi proroka Amosa. Pan Bóg daje różne znaki, szczególnie dozwalając, że e, otrzymuje jakiekolwiek cierpienie, jakieś niepowodzenia, czy no nawet e, jakieś tragedie, kataklizmy, po to, abyśmy się opamiętali i nawrócili. Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.